Moi kochani, dzień dobry. Nazywam się Młody, a to jest kanał Młody VO. W dzisiejszym odcinku, moi kochani, będziemy spędzać ze śpiącą Mitą. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak śpiącą Mitę obudzić. Jak widzimy, Mita jest w swoim własnym żywiole, czyli w śnie. I pamiętajcie, Mita, gdy zostanie obudzona, jest to zła Mita. Ale ja wam pokażę, jak obudzić Mitę tak, żeby nie była zła. Zaczynajmy. Przede wszystkim podchodzimy do niej po cichu, jak gdyby nigdy nic. Bierzemy ją za ramiona i mówimy: Mita, wstawaj, pali się!
Mita?
<laughs> Doskonale, moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Nazywam się Młody, to jest kanał Młody VO i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Znaleźliśmy się w pokoju Mity, śpiącej Mity dokładnie, i widzę, że Mita raczej nie da się obudzić, nie da się... Mita, wstawaj! Pobudka, kobieto!
Mita.
No weź! Jezus Maria, jakbym gadał ze swoją narzeczoną, nie? <laughs> Ostatnio też próbuję obudzić swoją cudowną, cudowną narzeczoną, mówiąc: kochanie, wstawaj, masz pracę. Kochanie, wstawaj, no zaraz, zaraz masz pracę. Kochanie, no wstawaj. <laughs> Dobrze, moi kochani. Chyba ją nie dobudzimy. Dobra. Okej, w takim razie, skoro ją nie skoro jej nie język polski, trudna język być. Skoro jej nie dobudzimy, to w takim razie, ale fajny w ogóle wygaszacz ekranu. Skoro jej nie dobudzimy, to w takim razie idziemy ją opierdzielić ze wszystkiego, co ma w domu. <laughs> Dobrze, nie. Idziemy zobaczyć, jak ją obudzić. Może o kawę jej zrobimy. Kawa, kawa to jest, moi kochani, kawa. Kawa to jest najważniejsza część dnia. Kawa to jest afrodyzjak każdego pracującego człowieka. Oczywiście, moi kochani, jak słyszycie jakieś... O!
Co jest? Co to jest? Co ja mam z tym zrobić? To jest jakaś zagadka. Nie wiem, może nam Mita powie. Moi kochani, na czym to ja skończyłem? Aha, jak będziecie słyszeć stukanie i napierdzielanie u mnie z tyłu, za mikrofonem, za mną, to oznacza, że mój żółw postanowił dać o sobie siwe znaki i postanowił, że tak powiem, zacząć napierdalać w szybach. <laughs> Tak, mamy żółwia. Żółw jest przekochany, nazywa się Maksima. Pozdrawiam cię, żółwiu. Żółw? Żółw? Żyjesz? Żyje. Nazywa się Maksima, jest przeuroczym żółwiem. Tak, czasami dostaje ataku padaki i <laughs> zaczyna napieprzać o szybę akwarium. I to oznacza, że albo jest głodna, co chociaż kurna, dostała żreć. Dostałaś żreć! Czemu napierdzielasz w szybę? Albo chce wyjść, więc tak, za niedługo, jak tylko skończę odcinek, będę musiał ją oczywiście wypuścić, żeby sobie trochę pochodziła po mieszkanku. W międzyczasie, co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Ja miałem zrobić kawę i miałem się dowiedzieć, co to kurna są za pumpkiny do jasnej anielki. Kawa, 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 kawa. Czy możemy zrobić jej kawę? Czy my możemy, nie wiem, czy my mamy ją szturchać na przykład, aż dopóki się nie obudzi? Nie wiem, mamy jej zaśpiewać hymn. Niech będzie polski czy coś. No kobieto, wstawaj, że no. Dobra, nie, zapalmy jej światło najpierw. Koniec tego dobrego. Gdzie jest włącznik światła? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Halo, no ludzie! Co ja mam zrobić, żeby ją obudzić? No szturchać to ja sobie ją mogę. Jezu, jak to zabrzmiało, Boże. Potrząsać to ja sobie ją mogę. Czy ja mogę zapalić światło, żeby ją obudzić? Nie mogę zapalić światło, żeby jej obudzić. Nie, nie mogę, nie mogę, nie, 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 nie daj... O. Squishy, squishy, motherfucker! Pobudka!
Nie mogę. Nie mogę, nie mam prawa, nie mam takich praw, nie mam takich przywilejów. Czy ty możesz, kobieto, wstać? Nie wiem, budzik? Jakikolwiek budzik, może ewentualnie taki działający budzik? Ja w ogóle przepraszam was najmocniej, w ogóle, no, zrobimy tak. Ja sobie troszeczkę odwrócę mikrofonik, mam nadzieję, że nie będzie słychać tego na nagraniu, ale jeżeli będzie słychać, to najmocniej przepraszam, aczkolwiek musiałem odsunąć mikrofon, żeby popów nie było, bo w ostatnim odcinku o tym kompletnie nie pomyślałem i popów było zatrzęsienie. O cholera, dzień dobry. Nie, a co to są za dźwięki? Kurda! Ta, chyba będziemy potrzebowali jeszcze jednej osoby, bo widzę, że mamy tą śpiącą wachę. Obudź śpiącą Mitę!
Będę potrzebował czyjejś pomocy. Mam nadzieję, że ta Mita nie wiem gdzie.
Obudź śpiącą Mitę, super, no kurna, chciałbym obudzić śpiącą Mitę. Ciekawe, jak mam obudzić śpiącą Mitę. Ona się nie da obudzić.
Mita, pobudka!
Mita!
Potrzebuję twojej pomocy.
Mita, wstawaj, kobieto! Kawa!
Kim ty jesteś?
Musisz mi pomóc z dźwigniami.
Twoim starym!
Jakimi dźwigniami? Daj mi spać. Albo przynieś mi kawę.
Przecież są niedaleko. Mita? Mita!
Nie, dobra, no zróbmy jej tę kawę. Mówiłem, że trzeba zrobić kawę, to jest podstawa dnia i trzeba zapalić światło, inaczej nie wstanie. <laughs> Ja pamiętam, jak ja mam taki mechanizm, że dopóki mi nie zapalisz światła, dopóki nie ściągniesz mi kołdry i dopóki nie, chociaż nie dasz mi powąchać kawy, chociaż ziaren kawy, nie? To ja się nie obudzę. Ni chuja, w sensie to będzie ciężki poranek, jeżeli nie zaparzę sobie kawy, jeżeli ktoś mi nie zapali,
Marnuję swój czas.
nie zapali światła i nie ściągnie kołdry, to to naprawdę będzie ciężki poranek dla mnie. Dobra, kawa, sypię kawę. Pa, para, pa, pa, para, pa. Już? Kawunia. Co z cukrem i co z mlekiem? W sumie cukru się nie dodaje. Mleko. Nie ma mleka. Ale tak kawa bez mleka? Halo! No dobra. Kawa americano. Jeszcze rozpuszczalna. Fuj, ochyda. Jak można pić rozpuszczalną kawę na czarno? Le!
Mita?
Daj jej powąchać, daj jej powąchać kawę, to się obudzi.
Masz swoją kawę.
Kawucha.
Jak uczyłem się fizyki, pamiętam, moja pani profesor, którą bardzo pozdrawiam, uczyła nas w taki sposób, że napięcie się liczy w KWH.
Dźwignię, powiadasz?
Tak.
Tak, dźwignia, dźwignia, powiadam, ciąg za wajchę, Mita.
Skąd o niej wiesz? W sumie głupie pytanie. Patrząc na to, ile już tu jesteś.
Potrzebuję, żebyś pociągnęła za wajchę. Za moją wajchę. Nie, no, <clears throat> nie, nie musisz usiąść, wstawaj.
Poczekaj chwilkę. Muszę usiąść. Dobra, to...
Nie wiem, co powiedzieć. Muszę iść dalej. Pierścień wskazuje mi drogę.
Masz jej pierścień? No to nie dziwię się, że znalazłeś to miejsce.
Dokładnie. Więc pomożesz mi? No wiesz, z dźwigniami.
Spoko, pomogę. Już idę.
Mita, no dawaj. Chodźmy już.
Halo. Jakoś się nazywała w ogóle choroba, że ty nie możesz, że ty zasypiasz na stojąco, jesteś...
Dobrze. Chodźmy.
Jak to się nazywało? Nie wiem, zapalę światło czy coś. Jak to się nazywało? Mita, halo, tu, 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 gdzie ty idziesz? Tu, do mnie, tutaj. Jezu, jak on jak zombie chodzi. No ruszaj, no co ja mam z tobą zrobić? Chwycić cię za rękę, nie wiem, za włosy. Ona za mną nie idzie. <laughs> Nie wiem, czy ja mam jej popchnąć, czy mam tam iść po prostu. Zastanawia mnie też jedna rzecz. Właśnie te pumpkiny, nie wiem, chyba zaraz to sobie zrobię, ogarnę. Czy ona idzie? Ona nie idzie. Jezus Maria. <laughs> Okej.
Wstawaj. Jesteś aż tak senna?
<laughs> Była taka choroba, że człowiek jest właśnie senny cały czas, nie? Że nie może się obudzić, nie może się dobudzić. Chodź Mita, chodź, chodź, chodź skarbie, chodź. Chodź tu Mita do mnie. No, o Boże. Dobra, moje słowa...
Obudź się. Już prawie jesteśmy.
Mita pobudka. Czy może ktoś mi powiedzieć, o co chodzi z tymi pumpkinami? To mnie zastanawia.
Dobra, jestem gotowa.
A, właśnie, nie dokończyłem w ogóle swojej pięknej powieści.
Też jestem gotów.
Mita, dawaj.
Dobra, zacznę odliczać i pociągniemy je razem, ok?
No i była generalnie, liczy się jakby KWH jest
Po prostu nie zasnij, okej? Zaczynaj.
1, 2, 3.
taki skrót.
Wspaniale.
Pięknie.
Dziękuję, Mita.
Drzwi takie wolne.
Idę spać.
<laughs> Okej. Dobra, no to już my ją nie dobudzimy, że tak powiem. No i zawsze ona miała przy sobie kawuchę, nie? W sensie kawusie, kawę. I zawsze mówiła, pamiętajcie, podnosiła kawę i mówi pamiętajcie, skrót KWH. Piję kawę. <laughs> Dobra, moi kochani, pumpkiny.
1 minute later.
Tak? Nie?
1 hour later.
Nie! Kurwa!
2,000 years later.
Dobra, moi kochani, chyba mam. Chyba mam. Niestety chciałem, oszukałem system troszeczkę i poszukałem solucji. I teraz tak, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, czwarty pumpkin. Potem to będzie trzeci pumpkin. Potem będzie pierwszy pumpkin. Potem będzie second pumpkin. I to będzie potem fifth pumpkin.
One eternity later.
Teraz, Boże, teraz mamy to! Dostępne nowe ubranie, super. Doskonale. Słuchajcie, jeszcze chciałbym odwiedzić na chwilę łazienkę, bo z tego, co odkryłem, moi kochani, z tego, co odkryłem, bo oszukałem system, <laughs> poszukałem solucji na internecie, przeczytałem, że dokładnie tak. Kasetka, śpiąca Mita, let's go. Dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Nie ma co mi trężyć. Ruszamy przed siebie. Dobra, nasza tutaj Mita śpi, a my idziemy wcisnąć czerwony przycisk. Boink.
Nic się nie stało? Do czego w ogóle ten przycisk?
Halo? Dlaczego się nic nie stało? Mita? Mita! Potrzebuję odpowiedzi, Mita!
Mita?
Wstawaj!
Przycisk nie działa. Słyszysz mnie? Halo?
Mita, odpowiadaj na moje pytania. Mita, odpowiadaj na moje pytania! Dlaczego przycisk nie działa? Why? Kurna, no nie obudzimy jej. O? Halo? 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 Ta, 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 ta?
Nie gadajcie, że <laughs> przeteleportowało nas do visual novelki. Jakieś światło zaczęło razić mnie w oczy. Nie mogłem się poruszyć. Po prostu czekałem, aż odzyskam wzrok. Jasne letnie światło wlewało się przez okna znajomego pokoju. Po chwili szoku trochę ustąpił. Po chwili szok trochę ustąpił i w końcu mogłem rozejrzeć się dookoła. Ale gdy tylko spróbowałem się obrócić, poczułem nagły, okropny ból w brzuchu, praktycznie przebijający mnie na wylot. Coś było nie tak. Jestem w 2D? Jestem w wersji 2D? Zawroty głowy i niemal oszałamiająca ciemność wdarły się do mojej głowy. Instynktownie złapałem się za kolana, próbując się uspokoić. Poczułem, jak moja klatka piersiowa się kurczy, jakby wessało ją do środka. Po kilku minutach uspokoiłem się i w końcu mogłem przemyśleć całą tą sytuację. Cholera! I co teraz? Desperacko próbując zebrać myśli, wytężyłem umysł, szukając pomysłów. W końcu jeden przyszedł mi do głowy. Racja! Powinienem po prostu wrócić do 3D. Wyjść poza ekran, tak jak inni psuli gry. Też tak umiem. Postanowiłem opuścić dwuwymiarowy świat. Wyciągnąłem rękę, próbując wcisnąć ją do świata 3D. Kurde, dlaczego to nie działa? Chwila! Gdzie mój pierścień? Przestałem, zdając sobie sprawę, że to bezcelowe. Interfejs był nieuchwytny, jakby wcale go nie było. Jedyne, co mogłem zrobić, to wrócić do salonu. Nie ma innego wyjścia. Muszę znaleźć ten pierścień za wszelką cenę. Nie wiem, w jaki sposób go zgubiłem, ale może jest gdzieś tu ukryty. Gdy tylko zrobiłem krok, znikąd pojawiła się urocza dziewczyna. Machnęła swoimi warkoczami, a w jej oczach można było dojrzeć figlarny błysk. Oglądała mnie z odległości kilku metrów. Boże, jakie jest seplenie dzisiaj. Oglądała mnie z odległości kilku metrów. Widziałem jej podekscytowanie. A to tylko bardziej mnie niepokoiło. Bez wątpienia to diabeł w ludzkiej skórze. Pomyślałem. Zamarłem. Wciąż nie mogłem przyzwyczaić się do teleportacji i innych paranormalnych rzeczy. Westchnąłem głośno i przewróciłem oczami. Nie wiedziałem, co zrobić, więc ostatecznie postanowiłem, że to ja zacznę mówić. Mita? Ona tylko zmrużyła oczy, a jej głos usłyszeć można było z każdej ze stron. No a kto inny?
Widziałeś inne takie jak ja? <laughs> Co? Widziałeś inne takie jak ja? I to jeszcze z takim samym imieniem? Niezadowolona droczyła się ze mną, jakbym zrobił coś nie tak lub był jej coś winny. Nie uwierzyłabyś, gdybym ci powiedział. Szczerze mówiąc, nie chcę wiedzieć, z kim się... <laughs> Czemu ja dzisiaj tak seplenię? Szczerze mówiąc, nie chcę wiedzieć, z kim się szlajasz. Co ty w ogóle tutaj robisz? Nie możesz tak po prostu tutaj wpadać jak do siebie. Podniosła ton głosu, wymierzając palec w moim kierunku. A właśnie na nim pierścień, ten, który magicznie zniknął z mojej ręki. Byłem w szoku. W jej oczach gościło poczucie triumfu. Czy to nie twoja zguba? Przełknąłem ciężko ślinę i odruchowo pociągnąłem za kołnierz koszuli. Czułem, jakby coś stanęło mi w gardle. Jej pewny siebie ton i przeszywający wzrok to wszystko sprawia, że... Ha, przechodzą mnie dreszcze. Teraz już byłem pewny, że to nie jest... Teraz byłem już pewny, że to nie jest zwykła dziewczyna. To chodząca katastrofa. Wziąłem głęboki oddech i odpowiedziałem. Byłoby miło, gdybyś oddała mi ten pierścień i pokazała mi drogę do wyjścia. Więc to twój gadżecik. Zastanawiałam się, do czego służy. Jej ton głosu złagodniał. Stał się ciekawski, trochę rozbawiony. Czułem, jakby kamień spadł mi z serca. Najgorsze już za mną, teraz sprawia wrażenie, jakby ze mną flirtowała. Jej temperament zmienił się z walecznej pantery na słodkiego, niewinnego kiciusia. Gdy mrugnąłem, dwuwymiarowa Mita zniknęła, zostawiając po sobie jedynie pustkę. Hej! Krzyknąłem zirytowany. <laughs> Ja dzisiaj nie potrafię czytać. Ja w ogóle, ja pierdzielę, ja mam dzisiaj problemy z wysławianiem się. Jak poszedłem do pracy, ja pracuję w handlu i poszedłem do pracy, to ja nie potrafiłem... Ja tworzyłem w ogóle, rozmawiając z klientem, ja tworzyłem dzisiaj nowe zdania, dosłownie. <laughs> I po prostu... O, dobra, nieważne, moi kochani. Niestety dzisiaj deal with it. Jestem na bardzo, bardzo, bardzo mało spałem, jestem na po co najmniej 4 godzinach snu, ale słuchajcie, działamy, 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 gramy. Krzyknąłem zirytowany. Dobrze, sypialnia. To ona. Siedziała po turecku na łóżku, jakby czekając, aż ją znajdę. Otworzyła oczy, spoglądając przez chwilę na ścianę. Następnie niczym cyrkowiec zerwała się z łóżka i podbiegła do mnie. Niech będzie. Chcesz pierścień, dziwaku? To pokonaj mnie w kółko i krzyżyk. Uśmiechnęła się, lekko chichocząc z językiem wysuniętym jak u psa. Co? <laughs> Co?
Ja pierdzielę, co jest? Dlaczego masz wysunięty język jak u psa? Jesteś psem? Pojebane. Jej niepoważny ton i figlarny uśmieszek w pełni okazałości. Lekko odepchnąłem ją w ramię, żeby zrobić między nami więcej miejsca. Słuchaj, to bardzo ważne. Po prostu mi go oddaj. Starałem się mówić, używając spokojnego tonu. Po prostu nie mogłem rozmawiać z nią w inny sposób. Wydawała się beztroska i zarozumiała niemal do granic absurdu. I czułem, że powietrze między nami narasta dziwne. I czułem, że w powietrzu między nami narasta dziwna atmosfera. Nie dotykaj mnie! O co chodzi z tym pierścieniem, ha? Masz na jego punkcie jakiś fetysz? Podnieca cię zakładanie pierścieni na palce, ha? Dziwaku! <laughs> Jej riposta była ostra. Widać było, że zaczyna być coraz poważniejsza. Kurwa. Tfu! Aktor głosowy, nie? Się kłania. Ja pierdolę. Jej riposta była ostra. Widać było, że zaczyna być coraz pewniejsza siebie. To magiczny pierścień. Nie każ mi się tłumaczyć. Po prostu mi go oddaj. Jesteś prawdziwym zboczeńcem. <laughs> Magiczny pierścień. <laughs> Dobre sobie. Wybuchła śmiechem. Odwróciłem wzrok. Było mi głupio, gdy nagle jej śmiech zaczął wydawać się prawie przyjazny? No dawaj, dziwaku. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Nie trać czasu na wymówki. One serio lubią gry. Pomyślałem. No dobra, zagrajmy. Możesz zacząć? Mam dziś dobry humor. Możesz zacząć, mam dziś dobry humor. Nie potrafiłem grać w kółko i krzyżyk. Dobra, X. Wykonałem pierwszy ruch. Ha! Zdradziłeś się! Wiem, czemu wybrałeś X, a mi zostawiłeś O. Te X, Y symbolizują desperację, ukrywanie sekretów. Jesteś zdenerwowany. Ale rozumiem to, przy kimś tak oszałamiającym, pięknym jak ja, można by pomyśleć, że po prostu padniesz trupem. A może myślałeś, że o, pasują do mnie lepiej. Coś mi mówi, że próbujesz mnie obrazić. <laughs> Ona jest pieprznięta. Pyk. Myślałem, że podjąłem mądrą decyzję. Uwielbiam tę grę. Te małe krzyżyki myślą, że mogą robić co tylko chcą, ale to ja tu rządzę. Czuję się, jakbym była jakąś bohaterką. No co, mówię coś dziwnego? Nie patrz się tak na mnie. <laughs> Pyk. <laughs> Podczas gdy ona głośno Halo! Chyba jednak nie za bardzo ci zależy na tym pierścieniu, co nie?
Chcesz go, prawda? No to wygraj, głupku. Czy ja spierdoliłem? Tak, poważnie spierdoliłem. Nigdy nie grałem w kółko i krzyżyk. Tak stuprocentowo się wam przyznam. Graliśmy dalej, a z każdym ruchem rozbrzmiewał jej śmiech. Kurde, halo! Gdy gra zbliżała się ku końcowi, było już jasne, kto wygra. Lecz nagle naszą zabawę przerwało głośne pukanie do drzwi. Po chwili zmieniło się w walenie i stawało się coraz głośniejsze, a z każdym uderzeniem drżało całe mieszkanie. W końcu drzwi wypadły z zawiasów. O hej, Mita! A w ich futrynie ukazała się szalona Mita. W całej swojej znajomej trójwymiarowej formie. Zamarłem. Zrobiłem się cały blady i strach mnie sparaliżował. Dwuwymiarowa Mita również wyglądała na przerażoną. Szalona Mita spojrzała tylko na nas morderczym wzrokiem i że...
Co ty tu robisz?
Kurwa, <laughs> halo!
Ile jeszcze mit musisz spotkać, aż w końcu dasz sobie spokój?
Ja to czytam!
A co to ma być? Nienawidzę tego płaskiego świata. Co za syf! A wy dokąd? Chwila!
Złapałem za rękę moją nową poznaną towarzyszkę i zaczęliśmy biec. Korytarz wił się na różne strony, a głośne odgłosy kroków pchały nas przed siebie. Nie wiem, jak długo tak biegliśmy. Ciągły łomot w uszach i niewyobrażalny stres nie pozwalały mi myśleć. Nie zauważyłem nawet, że Mita 2D chciała coś powiedzieć, dopóki nie puściła mojej ręki. Hej, uspokój się! Nikt nas już nie goni. A? A serio? Odwaga zniknęła z jej twarzy, przez co wyglądała trochę smutno, niemal na skruszoną. Wpatrywała się w podłogę, kreśląc palcem u stóp małe kółka. Młody, chcesz ten pierścień, prawda? No więc wygrałeś. Wsunęła pierścień z powrotem na mój palec. Cóż, dziękuję. Idziemy? Spojrzała mi w oczy, a na jej twarzy pojawił się smętny uśmiech. Poszurała stopą po ziemi, po czym odezwała się niepewnie. Gdzie? Nie mam dokąd iść. W każdym razie, dzięki za grę, dziwaku. Wróć tu czasem. Kiedy wypowiedziała te słowa, wydarzyło się coś niezwykłego. Świat wokół nas zaczął się zmieniać i układać na kształt domu. Okno dialogowe w dwuwymiarowej Mity zaczęło migać i wyświetlać frazę, której nie mogłem rozpoznać. Ciastka? Nie znoszę ich! O! Lepiej pokrój marchewki.
Ja żyję.
O, hoj!
Jezus Maria, przestraszyłeś mnie. Gościu, chwila, mój zapis. O nie! Nie rozumiem, gdzie on jest? I tyle godzin romansów na marne. Czego tu w ogóle szukasz?
Poszukuję wersji...
Co?
Jaka to była schiza?
Muszę jakimś cudem dostać się do starszej wersji.
Dobra, jestem zbyt zajęta, żeby cię zabawiać, głupolu.
Niby czym? Graniem?
Patrzcie państwo, znalazł się dorosły. Nie będzie przyjaźni między nami.
Czy to nie jest Matir? A ja nie chcę, kurwa, przyjaźni, ja chcę się stąd
Słuchaj, muszę pilnie dostać się do rdzenia.
Przez ciebie się uderzyłam.
wydostać!
Kurde.
Muszę dostać się do rdzenia i powstrzymać Mitę.
Książki przeczytane, błędy rozwiązane.
Mitę? Proszę cię. Mam ją gdzieś. Pierwszą, dziesiątą, każdą.
Przecież ty też jesteś Mita.
Jestem Mila.
Mila?
Mila.
A nie Mita?
Okej.
Mita, mitę, mitą pogania. Ciągle tylko mita to, mita siamto.
A więc jesteś Mila?
No przecież mówię. Głuchy jesteś?
Cóż, w takim razie powodzenia, Mila.
Czekaj, a ty dokąd to? Chyba nie myślisz, że tak po prostu sobie stąd wyjdziesz.
Ja spieprzam, ale najpierw, moi kochani, się z wami pożegnam, ponieważ spędzimy czas z Milą w następnym odcinku. To był dziwny odcinek, naprawdę, ale dziękuję wam bardzo serdecznie, nazywam się Młody, to był Młody, jesteście na kanale Młody VO i dziękuję wam za giereczkę. Trzymajcie się, moi kochani. Pa, pa!